Hello guys, it's October! Mamy już październik. Mam nadzieję, że wrzesień był dla Was pięknym miesiącem rozwojowym, ale nie zatrzymujemy się. Każda środa Everyday English i dzisiaj bardzo krótki, konkretny Everyday English zgodnie z moją zasadą od Ekstraklasy przez Premier League do Champions League z perspektywy językowej. Trzy pytanka, three questions. Number one, what are you looking for? Number two, what are you searching for? Number three, what are you seeking? Moi drodzy, trzy sposoby powiedzenia szukam. Kiedyś już gdzieś to wspominałem, warto sobie przypomnieć pewne rzeczy. Słuchajcie, taką podstawową wersją, na przykład szukam nowego samochodu. No to się uczymy I'm looking for a new car. I'm looking for a new car. Oczywiście w miejsce I'm można sobie wstawić she's looking for a new car, he's looking for a new car, we're looking for a new car, you're looking for a new car. Chodzi o to, żeby nie uczyć się tylko i wyłącznie tego I'm, ale głównym tematem jest I'm looking for a new car. I dla mnie to jest taki poziom ekstra klasa level, dobry poziom językowy, gdzie sobie poradzimy we Francji, Hiszpanii, Włoszech. Ale chcąc się rozwijać, if you want to develop, but you want to be relentless and hungry for more, jak już się nauczyliście I'm looking for, dorzucamy sobie drugą opcję. I'm searching for. I'm searching for a new car. I'm searching for a new house. I'm searching for new workers. Yes? Czyli patrzcie, mamy dwie wersje. Number one, I'm looking for, to jest taka ekstra klasa językowa. Number two, I'm searching for, for example, new workers. To jest tak zwana dla mnie Premier League językowa, kolejny level. Zgodnie z moją filozofią, if you want to swim with the sharks, you've got to speak the way the sharks speak. Jak chcesz pływać z rekinami, trzeba mówić tak, jak rekiny mówią, bo nigdy nie wiecie, jak powie do Was Anglik. Czy powie what are you looking for, czy powie what are you searching for. I trzecia wersja, taka już Champions League English, taki troszkę formalny angielski. I'm seeking new workers. Seek, S E E K. Czas przeszły, bo to jest nieregularny, to by było I sought. Tak jak I buy and I bought. Oczywiście pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl macie notatkę treningową, gdzie możecie zobaczyć sobie to, o czym teraz mówię. Czyli popatrzcie. Number one, I'm looking for a new car. Number two, I'm searching for a new car. And number three, I'm seeking a new car. Co ciekawe, po I'm looking mamy for, po I'm searching mamy for, ale po I'm seeking nie ma nic. Od razu wstawiamy tą rzecz, której szukamy. Czyli znowu, podsumowując, in conclusion, to sum up. What are you looking for? I'm looking for a good teacher. What are you searching for? I'm searching for a nice book. Yes? And what are you seeking? I'm seeking new opportunities. Poszukuję, szukam nowych możliwości. Yes? Patrzcie, trzy słówka. W szkole byście się nauczyli look, search, seek. Bez sensu. It doesn't make any sense. It makes zero sense. So it's better to learn three questions. Nauczcie się trzech pytań. What are you looking for? Odpowiedź. I'm looking for a new car. What are you searching for? Odpowiedź. I'm searching for a new car. What are you seeking? I'm seeking a new car. I teraz miejsce samochód, car, książka, możecie sobie wstawić cokolwiek. Wchodzicie w jakikolwiek słownik językowy, ja tam polecam www.diki.pl.
I tam sobie sprawdzacie cokolwiek, tak samo odmiana. I'm, she's, he's. Patrzcie, ile pieczemy pieczeni na jednym ruszcie. Ja to nazywam Let's Mix Business with Pleasure, czyli łączymy przyjemne z pożytecznym, uczymy się, rozwijamy się od Ekstraklasy przez Premier League po Champions League z perspektywy językowej. So guys, what are you looking for? What are you searching for? What are you seeking? See you next week. Thank you very much. One touch, thank you very much.